Miasteczko Planeta Energii, które zagościło w Złotowie na placu przy starostwie powiatowym, jest nagrodą dla zespołu szkół w Łąkiem i dla pani nauczycielki Danuty Czerwińskiej i jej klasy pierwszej. Miasteczko Planeta Energii to nagroda w konkursie Planeta Energii, ogólnopolskim konkursie edukacyjnym skierowanym do dzieci klas jeden trzy szkół podstawowych. W Miasteczku Planeta Energii uczymy, czym jest energia elektryczna, jak bezpiecznie korzystać z urządzeń elektrycznych, jak oszczędzać prąd. Mobilne Centrum Nauki Planeta Energii to trzy namioty, w których prowadzone są zajęcia, oraz energobus. Zaczynając zwiedzanie, mieszkańcy miasta, jak i dzieci zaproszone ze szkół podstawowych klas jeden trzy odwiedzają na początek energobus, w którym to dowiadują się, jak powstaje prąd i dowiadują się takiej całej drogi od elektronu do elektrowni, jak prąd najpierw jest wytwarzany, co to jest elektron, co to jest różnica potencjału, co to jest elektryzowanie, obwód elektryczny, potem mają wytwarzanie prądu, czyli uczą się takiej drogi od elektronu do elektrowni. Następnie dzieci przechodzą do części, do strefy, w której wytwarzany jest prąd elektryczny. Ten prąd elektryczny wytwarzamy ze źródeł odnawialnych. Jest model działający elektrowni wodnej, elektrowni słonecznej, elektrowni wiatrowej. Następnie dzieci trafiają do strefy, w której puszczany jest film o energoludkach. To jest film trzy D. Jest to historia, ten film o energoludkach to historia świata kosmitów, energoludków, którzy, którym, którzy czerpali energię ze źródeł odnawialnych i którym to się skończył prąd. Doszło do całkowitego zaćmienia, zaćmienia ich planety i te energoludki bez prądu skierowały się o pomoc do mieszkańców Ziemi, w tym przypadku do dzieciaków klas jeden trzy, które to te dzieciaki mają im zamiar, za zadanie pomóc w znalezieniu źródeł odnawialnych energii. Później dzieci trafiają i mieszkańcy również do Centrum Eksperymentów, ostatniego, ostatniej strefy, która jest podzielona na trzy segmenty: ekologia, bezpieczeństwo i ładunek elektryczny. I w ostatniej strefie, czyli tej Centrum Eksperymentów, dzieci uczą się jeszcze raz, czym jest ładunek elektryczny, o ekologii, czyli jak segregować śmieci, jak oszczędzać energię, jak racjonalnie korzystać z urządzeń elektrycznych, tak żeby płacić jak najmniejsze rachunki za energię elektryczną. I uczą się o bezpieczeństwie, czyli dlaczego nie wchodzimy na słupy wysokiego napięcia, dlaczego nie wchodzimy do, do, na tereny transformatorowni, e, jak zachowywać się w sytuacji, kiedy pada deszcz i będzie burza albo walą pioruny, jak e, zachowywać się w trakcie wakacji, czego unikać, żeby bezpiecznie wakacje przeżyć.
W trakcie wizyty mobilnego Centrum Nauki Planeta Energii w Złotowie odbywa się e, konkurs. To się, jest to konkurs, nazywa, nazywa się Energetyczny Turniej Miast. E, pierwszego i drugiego dnia dzieci wytwarzają prąd na rowerkach. Ten prąd jest zliczany. Następnie e, miasto, które wytworzy, mieszkańcy, którzy wytworzą najwięcej prądu, wygrają dodatkową nagrodę dla zwycięskiej szkoły. W tym przypadku e, zespołu szkół w Łąkiem.